Gość poranka.
Dziś jest z nami ksiądz Marek Jaśkowski, polski misjonarz pracujący w Surgucie na Syberii. Szczęść Boże, witam serdecznie księże.
Szczęść Boże, witam serdecznie.
Proszę powiedzieć naszym radiosłuchaczom, od jak dawna ksiądz posługuje właśnie w tym miejscu.
W tym miejscu posługuję od 10 lat. W tym roku było dziesięciolecie mojego pobytu w Surgucie, natomiast w ogóle na Syberii od 15 lat. 15 lat temu i to gdzieś w tych dniach, w sierpniu akurat, rocznica, kiedy wyjechałem 15 lat temu, w 2009 roku na Syberię.
Czy dziś możemy powiedzieć na antenie Radia Warszawa, ilu wiernych liczy księdza parafia? Albo jaki jest obszar tej parafii?
Więc obszar jest czterokrotnie większy od terytorium Polski. To jest 1 200 1 200 000 kilometrów kwadratowych.
Od terytorium naszej ojczyzny, tak?
Natomiast wiernych, jak mnie czasem pytają, ilu mam parafian, no to ja mówię 2,5 miliona. Bo tyle osób mieszka na terytorium.
Ale parafia! Ile wspólnot, tak?
W Polsce zazwyczaj jak się określa parafię, to się określa właśnie to, ile osób mieszka na terenie parafii. Więc ja też mówię w takich kategoriach. Natomiast oczywiście jako katolicy jesteśmy tam w mniejszości. Generalnie większość to są prawosławni, też bardzo dużo jest muzułmanów, którzy tam z różnych miejsc przyjechali. Myślę, że takich praktykujących no jest kilkaset osób. To jest bardzo trudne do policzenia, bo to się bardzo, bardzo zmienia. Jedno to jest sam Surgut, miasto prawie, albo nawet już może nie prawie, półmilionowe, gdzie mamy kościół od 11 lat. A drugie to jest jeszcze dużo punktów dojazdowych, takich po kilkaset kilometrów. Nawet i jeden punkt jest ponad 1000 kilometrów. Więc w tych punktach jest no niedużo wspólnoty może, ale w jednym większe, drugim mniejsze, ale tych ludzi jest sporo i to się cały czas zmienia. Ktoś wyjeżdża, ktoś przyjeżdża, ktoś nowy się przychodzi, ktoś nagle się dowiaduje po 10 latach, że tam jest ksiądz katolicki, a on jest katolikiem. Nagle się dowiedział i ktoś inny gdzieś wyjeżdża i to jest bardzo taka liczba trudna do policzenia.
A jakie były księdza pierwsze wyobrażenia, gdy dowiedział się, że właśnie będzie tam posługiwał 10 lat temu?
No to ja już miałem trochę wiedzy, nie tylko wyobrażenia, bo tam byłem w tym Surgucie nieraz, tam posługiwał też ksiądz Polak z siedleckiej diecezji, ksiądz Jarosław, który tam organizował parafię, który tam budował kościół i ja nieraz już go odwiedzałem, więc ja miałem trochę wyobrażenia o tej parafii, kiedy ksiądz biskup.
Ale pojawiło się w sercu takie pytanie, czy to jest moje miejsce na przyszłość?
Nie, to w ogóle, ja wcześniej już byłem 5 lat w Tomsku. To jest pierwsze, to było wyjazd z Polski do Tomska i tam byłem prawie 5 lat. Tam byłem wikariuszem, a później nagle do Surgutu przyjeżdżam, jestem sam z tymi proboszczem i w ogóle jedynym księdzem. Wtedy jeszcze nie było nawet sióstr tam na tym terenie i no i to było takie nowe wyzwanie. Z jednej strony była taka radość, że coś nowego, za coś, można powiedzieć, wielkiego odpowiadam.
A z drugiej strony był taki strach, jak sobie z tym poradzić, jak to w ogóle ugryźć, z której strony, jak tym być, ale Pan Bóg pomógł.
Mhm. Ksiądz Marek jest oto na tej ziemi, tak? I pierwsze wspomnienia z tym związane. Plany w głowie, program, albo to, co sobie wyobrażyłam, nie ma sensu, muszę inaczej to wszystko zorganizować.
Nie, nigdy nie miałem czegoś takiego, że nie ma sensu, że trudno było, że może coś nie wiedziałem, jak zrobić, ale zawsze jakoś czułem radość z tego, że tam jestem.
Mhm.
Oczywiście to jest, czasem dla księży z Polski jest to trudne do przestawienia się, ponieważ no, jeśli przyjeżdżamy na jakieś, no, z polskiej parafii, która jest rozkręcona, jest tam i katecheza, kancelaria, mnóstwo grup, działań.
I ktoś jest jeszcze oprócz tego jednego księdza, tak?
Tak. A nawet jakiś jeden ksiądz w jakiejś parafii, no ale tu jest już...
A tam jest ksiądz? Siostry zakonne? Jest jeszcze drugi kapłan?
Teraz już jest tak, teraz już są siostry zakonne, jest drugi kapłan, ale wcześniej jak przyjeżdżałem, to nikogo tam nie było, to jestem jedynym. Jeszcze nie znam ludzi, nie wiem, co tam robić. Pamiętam taki pierwszy miesiąc, jak przyjechałem do Surgutu z Tomska. No w Tomsku był jeszcze drugi kapłan, nawet jeszcze i trzeci. I było więcej sióstr. Tomsk był taką rozkręconą parafią, bardziej podobną już do realiów polskich. Natomiast do Surgutu przyjechałem i coś zupełnie nowego. Nie znam ludzi. Ludzie jeszcze, parafia nie była tak aż mocno rozkręcona. I na przykład w zwykły dzień mieszkałem 9 kilometrów od kościoła w bloku. Było takie mieszkanie parafialne, już teraz wybudowaliśmy dom parafialny przy kościele, więc już jesteśmy na miejscu. A wcześniej to siadałem do samochodu, przyjeżdżałem do kościoła, otwierałem kościół, odprawiałem mszę, na którą nikt nie przyszedł, zamykałem kościół, wracałem do mieszkania, gdzie nikogo nie było. I pierwszy miesiąc to była taka pustynia, ale ja wiedziałem, że to nie potrwa długo i nawet się cieszyłem, że mam trochę takiego czasu książki poczytać, pomodlić się. A później już się zaczęło rozkręcać, zacząłem wchodzić w tę rzeczywistość, wiedzieć, co jest tam do zrobienia jeszcze.
Mhm. Powiedział ksiądz pustynia, ale czy Syberia to jest nadal duchowa pustynia? Czy potem jak się pojawił taki odważny, dziarski, polski kapłan, to się zmieniło?
No i jeszcze za mało święty, bo jeszcze dużo, dużo jest do zrobienia, dużo ludzi jest jeszcze, którzy... Oczywiście no, tam jest i Kościół prawosławny, tam są i protestanci, tam jest islam, też dużo ludzi, więc niby powinno być tak, że ci ludzie już są wierzący. Bardzo dużo ludzi, na przykład takich, nie mówię o katolikach, których jest no, rzeczywiście mniejszość tam, ale nawet inne wyznania, to jak się czasami spotykamy z tymi ludźmi, oni mówią, tak, ja jestem chrześcijaninem, ja jestem ochrzczony. A zaczynasz rozmawiać i okazuje się, że na najprostsze pytania nie znają odpowiedzi, oni w ogóle nie chodzą do cerkwi. To jest rzeczywiście duchowa pustynia. Najwięcej ludzi, jakich spotykam, są ludzie praktycznie niewierzący, nie mający jakiejś tam relacji z Panem Bogiem, czy jakiegoś życia duchowego. To
To jak ten program ewangelizacji ma wyglądać? Czy to zupełnie co innego? Chodzi tak naprawdę, żeby być z tymi ludźmi, pomagać im, niezależnie od wyznania.
Nie, to chodzi o to, żeby ewangelizować, żeby rzeczywiście głosić taką czystą Ewangelię, że nawet nie tylko chodzi o wyznanie, ale głosić Jezusa i w pełnej wolności człowiek musi sam, nie możemy jakoś naciskać na człowieka, żeby on przyszedł do kościoła, tylko głosić Jezusa i w pewnym momencie ten człowiek przychodzi. Szukamy różnych form docierania do ludzi, tych form się coraz więcej jakoś tam otwiera i mamy nadzieję, i to widać, są ludzie, którzy przychodzą, piękne są historie nawróceń, historie tego, jak ludzie trafiają do naszego kościoła, zupełnie nie mający żadnego związku z Kościołem katolickim wcześniej. Coraz są nowe chrzty dorosłych, są przyjęcia do kościoła ludzi ochrzczonych w Kościele prawosławnym, którzy nie mają nic wspólnego oprócz chrztu z Kościołem prawosławnym. U nas odnajdują jakieś rzeczywiście życie duchowe Pana Boga. To jest mnóstwo takich pięknych historii. Ja to lubię to w Polsce często opowiadać, takie nawet historie takich nawróceń.
Czyli tak naprawdę być może nie tylko ubóstwo jest tam problemem, tak?
Ja bym powiedział, że nawet ubóstwo nie jest problemem, bo akurat tam, gdzie ja jestem, to też trzeba poznać realia, że to nie jest całkiem taka Syberia, jak my ją sobie wyobrażamy z książek historii.
Mhm.
Ta Syberia już jest normalnie tam ludzie żyją, tylko też no, jest taka Syberia rzeczywiście uboga, to bardziej jak w Tomsku byłem i po obłaści tomskiej jeździłem, tam były wioski, no to było dużo takiego ubóstwa. Ale teraz ja jestem na takim terenie, to jest teren, można powiedzieć, zagłębie ropy, wydobycia ropy, gdzie tam od jakiegoś kilkudziesięciu lat zaczęto wydobywać ropy i ludzie z całego byłego Związku Radzieckiego zaczęli przyjeżdżać na te tereny w poszukiwaniu pracy i godziwych zarobków, więc tam jeszcze można coś znaleźć, dlatego tam jest taka duża mieszanka narodowościowa. Na przykład największa część mojej parafii to są ludzie z Ukrainy, którzy przyjechali kilkadziesiąt lat temu najczęściej.
Mhm.
Przyjechali, jak to mówią, na 3 miesiące, a 30 lat mieszkają. Bo przyjechali coś tam się dorobić, coś zarobić na coś tam, na samochód na przykład, a zobaczyli, że to całkiem niezłe i zostali, więc tam trudno mówić o takim wprost ubóstwie. Bardziej myślę, że to jest ubóstwo duchowe niż ubóstwo materialne.
A zdarza się pomoc właśnie materialna od parafian albo od tych, którzy przyjeżdżają po to, żeby w tym miejscu zarobić?
Tak, oni są bardzo aktywni materialnie, tylko nas jest za mało, żebyśmy sobie dawali sami radę. No, jeszcze utrzymać kościół to można, ale jak teraz na przykład planujemy otwieranie nowych parafii, nowych budowanie jakiejś kaplicy, bo w miastach, czy w mieście teraz najbliższy plan w Chanty-Mansyjsku, to jest stolica naszego okręgu, chociaż jest dużo mniejszy od miasta, od Surgutu, to jest 300 kilometrów od Surgutu i tam zbieramy się w mieszkaniach, gdzieś na daczach u ludzi. I to jest uciążliwe trochę i nie każdy chce przyjść, i więc gdzie się już uformuje jakaś fajna wspólnota, to próbujemy tam coś, czy kupić jakieś pomieszczenie, czy zbudować coś. I teraz właśnie próbujemy, chcemy już zbudować tam, otworzyliśmy już nawet na takim W takim wymiarze państwowym już zarejestrowaliśmy parafię Matki Bożej Fatimskiej, nową parafię w Chanty-Mansyjsku, chociaż no, my ją obsługujemy, nie ma tam innego księdza, tylko my dojeżdżamy.
Czyli najpilniejsza księża teraz potrzeba to co, budowa tych kaplic?
No, to jest taka największa, że tak powiem, potrzeba, że najdroższa, można powiedzieć, materialnie.
Mhm. Najdroższa. To ile to może kosztować albo kosztuje teraz?
No to myślę, że to jest porównywalne do budowy w Polsce. Może to są ceny mniej więcej takie pewnie, jak i w Polsce.
Mhm. Też jest wysoka cena tych materiałów budowlanych, tak?
Tak, i teraz tym bardziej w ostatnich czasach to bardzo wszystko podrożało nawet, ale podrożało wszystko, więc czy budować, czy kupować, to wszystko podrożało i teraz jest trochę ciężej. Jak jeszcze budowałem 3 lata temu dom parafialny, to nam się udało wybudować jeszcze w miarę, tak nie, jak na te dzisiejsze ceny jeszcze niedrogo, a później wszystko podskoczyło i teraz jest już ciężej, ale z Bożą pomocą wszystko sobie poradzimy. Tym bardziej, że tam jest parafia Matki Bożej Fatimskiej, więc Matka Boża zatroszczy się o nas.
No u nas też jest ciepło w naszym studiu, prawda? A tam jakie temperatury ekstremalne mogą panować? Jak ksiądz wspomina?
Mój rekord życiowy to jest minus 52, ale to tylko raz było.
Nie popękały rury?
Nie, nic nie popękało. Tam jesteśmy przygotowani na taką rzeczywistość. To było przed Bożym Narodzeniem kilka lat temu, żeśmy choinki nosili do kościoła, normalnie funkcjonowali. No może trochę już samochody pozamarzały, już nie, jeszcze mój pracował, ale wiele osób nie było na drogach. Natomiast to rzadko jest aż taka temperatura. Zawsze kilka razy w roku jest tam po minus 40, ale to bardziej to nie jest mróz tam najgorszy. Zawsze się śmieję, że największym złem jest śnieg, który leży ponad pół roku i ciągle pada i ciągle trzeba odśnieżać cały teren przy kościele, żeby ludzie mogli dojechać. Ciągle jakieś zmaganie, jak się po kilkaset kilometrów jeździ zimą też. To jak się wpadnie w jakieś zawieje, to jest często drogi nie widać. To jest takie trudne, bardziej jeśli chodzi o klimat, to jest nie mróz, a właśnie śnieg i długość tego, że to nie jest...
Mhm.
Jak się zima zaczyna, to już czasem mam takie, no to jeszcze pół roku przed nami.
Czy żeby zrozumieć swoich parafian albo tych przyszłych parafian, to trzeba po prostu to miejsce surowe, trudne, ciężkie pokochać?
Oczywiście trzeba przede wszystkim pokochać tam miejsce, to może nie trzeba kochać miejsca, bo miejsce, ja uważam, że to w ogóle jest miejsce, które Pan Bóg stworzył nie dla człowieka. Tam jest wszystko przeciw człowiekowi. Tam jest zimą zima, śnieg, latem jest jakieś komary, meszki, owady różne, które nie dają do lasu normalnie wejść, ale nawet po mieście czasami chodzi. Więc to jest jakby wszystko przeciw człowiekowi, ale człowiek zawsze się jest w stanie przystosować, znaleźć tam ropę, więc człowiek przyjechał w poszukiwaniu pieniędzy i kocha się ludzi, kocha się Pana Boga i tych ludzi. I ci ludzie są piękni, dla tych ludzi warto tam być. Ci ludzie są bardzo, bardzo tacy wdzięczni i ja czuję potrzebę tam bycia i służenia tym ludziom. Teraz wyjeżdżałem, też mówią, tylko że niech ksiądz tylko wróci.
I już czasami piszą.
No ale też ksiądz sprawdza się, można powiedzieć, no w kilku kategoriach, bo tak, i gospodarz, i budowniczy, prawda? Ewangelizacja, katechizacja, wspólnota, tutaj zjednoczenie.
No tak, to jest konieczność tego wymaga. Myślę, że i w Polsce proboszcz na parafii musi się sprawdzić w różnych.
Że nie trzeba na Syberię wyjeżdżać, tak, żeby tak się angażować.
Tak. Natomiast nigdy nie możemy zapomnieć o tym, że jesteśmy tam kościołem, że jestem księdzem, że przede wszystkim mam nieść tam Pana Jezusa i nie można się tak zaangażować w jakąś rzeczywistość materialną, żeby zapomnieć o Panu Bogu.
A ile osób przychodzi na niedzielną mszę świętą?
W niedzielę gdzieś jest około 100 osób, chociaż zawsze to nie jest cała parafia, to zawsze ktoś pracuje, ktoś wyjechał, ktoś choruje. To jest kilkaset osób, no ale tak stabilnie na niedzielnej mszy jest około 100 osób. I to jest tylko w Surgucie, a zazwyczaj później jedziemy gdzieś 300 kilometrów do jakiegoś punktu, żeby tam znowu wieczorem odprawić mszę świętą. Po mszy świętej zawsze katechizacja, dosyć dużo jest dzieci, sporo jest młodych rodzin. Dzieci w różnych kategoriach, w różnym wieku też mają później zajęcia katechezy po mszy świętej.
Taka szkółka niedzielna, tak?
Tak, tak. No, nie.
Przygotowanie być może do sakramentu bierzmowania, tak?
No i najpierw komunii też, ale w ogóle katecheza to jest tak, żeby była stała katecheza dla dzieci, dla młodzieży, dla nastolatków w różnych grupach wiekowych.
Komunia święta, tak?
To jest taka stały punkt, jest katecheza w niedzielę po mszy, bo wtedy najlepiej te dzieci zebrać. Też mamy spotkania dla małżeństw, dla rodzin, fajnie to też działa. I widać rzeczywiście, że te rodziny, które są jakoś uformowane, są wierzące, które korzystają z sakramentów, to już trochę inaczej żyją jako rodzina, bo też bardzo często się spotyka, że rodziny są porozbijane. Bardzo często jest tak, że tam jest drugi mąż, trzecia żona i nie wiadomo kto tam z kim. A już w parafii tego już nie widać. Już jest to bardziej takie rzeczywiście wierne rodziny kochające się i przekazujące wiarę dzieciom. I widać, że to co jakoś owocuje też w konkretnych sytuacjach.
Czy parafianie zadają takie trudne pytania związane z wiarą i ksiądz po prostu rozkłada ręce? Boża tajemnica, nie da się na to odpowiedzieć.
No jeśli tajemnica, to trzeba tak ludziom powiedzieć, że to jest tajemnica. Natomiast nigdy nie rozkładam rąk, bo po to tam jestem, żeby im na te pytania odpowiadać. Jak czegoś nie wiem, no
Mhm.
to tak mówię, jak wiem. Natomiast zawsze im mówię, że z każdym pytaniem mogą przyjść i często przychodzą ludzie też nie parafianie. Trzeba pamiętać, że to trzeba traktować jako misję, czyli nie patrzę tylko na ludzi, którzy są w kościele, ale widzę ludzi, których nie ma w kościele.
Tak, to właśnie misjonarze powtarzają. Mhm.
I musimy widzieć, na przykład organizujemy na przykład koncerty muzyki organowej.
Co jest, robi furorę w mieście i nie tylko w mieście, czasem ludzie z innych miast przyjeżdżają na koncerty muzyki organowej. Zapraszamy profesjonalnych organistów, muzyków, nie tylko organy tam i różne inne, ale wtedy przychodzą ludzie zupełnie <clears throat> nie katolicy, ludzie z całego miasta i nawet czasem mówią, że staliście się takim ośrodkiem kultury w mieście. I to jest też świetny moment ewangelizacji, bo ludzie też czasami przychodzą z pytaniami, zawsze po koncercie wychodzę jakieś kilka słów dla duszy, coś tam powiem do tych ludzi i oni bardzo to lubią, bardzo się cieszą, dziękują i jest trochę ludzi, którzy przyszli do kościoła dzięki koncertom. Więc to jest jedna z form takiej ewangelizacji też.
A w jaki sposób słuchacze Radia Warszawa mogą zaangażować się w pomoc albo mogą taką pomoc przekazać?
No, pierwsza sprawa to jest modlitwa. To jest najistotniejsze. Pomoc materialna, którą zbieramy, no mam tutaj w Polsce takie jakieś konto, które też funkcjonuje, jest strona internetowa naszej parafii, Katolik Surgut po angielsku pisane, .ru, Katolik Surgut, i tam na tej stronie jest też taki jeden rozdział polski, że po polsku tam jest trochę historia parafii, trochę opisana ta parafia i też tam jest numer konta, jeśli by ktoś sobie życzył. Ale też to, do czego bym chciał zaprosić, nie tylko jako pomoc, ale zaprosić też słuchaczy, to ja też prowadzę radio. Można to tak nazwać, albo telewizję lepiej, bo też no, przez te odległości, jakie tam są, że do niektórych parafian mam po kilkaset kilometrów i niektórzy parafianie mogą być tam kilka razy w roku, a może i raz w roku na mszy świętej, bo nie jesteśmy w stanie dojechać do wszystkich w takiej odległości, w takim rozrzucie, więc trzeba wykorzystywać internet. Internet jest generalnie wszędzie. Nawet niedawno słyszałem o takiej wiosce, gdzie nie ma prądu, jest internet. <laughs> Więc internet jest wszędzie i przez internet można działać. A zwłaszcza jak się pandemia zaczęła, to żeśmy to zaczęli mocniej wykorzystywać, chociaż już do pandemii też żeśmy robili transmisję mszy świętej przez internet. I teraz transmitujemy codziennie mszę świętą z Surgutu na naszym kanale YouTube. I oprócz tego <clears throat> właśnie w czasie pandemii zacząłem nagrywać takie rozmyślania nad Słowem Bożym codzienne. I teraz nagrywam i po rosyjsku, i po polsku. Po rosyjsku jest dużo więcej oglądalności i
Ile wyświetleń?
no gdzieś ze 2,5 tysiąca minimum dziennie. No po polsku jest mniej, ale to zrozumiałe. Natomiast też ciekawe, że polscy słuchacze to nie są tylko Polacy w Polsce mieszkający, a Polonia na przykład tam na wschodzie bardzo lubi też po polsku słuchać i ludzie, którzy mają korzenie polskie, bardzo mi tam piszą, czy z Rosji, czy z Białorusi, czy z Ukrainy, że po polsku słuchamy, po polsku. I więc nagrywam też po polsku te rozmyślania. To jest też, żeby to znaleźć, to jest kanał YouTube Katolik Surgut, też pisane po angielsku, a Natomiast można też w wyszukiwarce YouTube wpisać słówko z Syberii. Słówko z Syberii i wtedy tam jest to codzienne po polsku słówko rozmyślania nad Słowem Bożym. A też nie tylko nad Słowem Bożym, ale zawsze staram się jakieś tam coś powiedzieć, opowiedzieć o tym, co się dzieje tam, czy jakiś tam przykład i pokazać jakieś zdjęcia z Syberii. To tam zapraszam do takiego rozmyślania nad Słowem Bożym.
Ksiądz Marek Jaśkowski, polski misjonarz pracujący w Surgucie na Syberii. Bardzo dziękujemy za spotkanie, za rozmowę.
Dziękuję serdecznie, zapraszam wszystkich na Syberię.
Życzymy Bożego wsparcia i ludzkiej życzliwości, księża.
Dziękuję serdecznie. Wszystkiego dobrego z Panem Bogiem.